Dzień dobry moi drodzy. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam do wspólnego rozwiązania krzyżówki. A celem naszej dzisiejszej krzyżówki będzie utrwalenie dni tygodnia. O tym, że tydzień dzieci miał siedmioro, z pewnością wiecie. I jak po kolei miały te dzieci na imię, też wiecie. Wiecie, że był to poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. Oczywiście tak, oczywiście jest to w znanym wierszu, a my dzisiaj rozwiązujemy krzyżówkę i utrwalamy poszczególne dni tygodnia. Polecenie: rozwiąż krzyżówkę. Ok, zaczynamy. Jedynka pionowo. Pytanie pierwsze pionowo. Między poniedziałkiem a środą jest? Jest wtorek, więc zapisujemy litera W na początku. W, T, O, R, E, K. Zobaczymy, czy nam dobrze poszło. Tak, mamy wtorek. To teraz, ponieważ tu jest ty, weźmy szóstkę poziomo. Następnym dniem po piątku jest, oczywiście jest sobota. S, O, B, O, T, A. Zobaczmy, jest sobota. Czwórka. Jeśli wczoraj był poniedziałek, to jutro będzie... Wczoraj był poniedziałek, dzisiaj jest wtorek, a jutro będzie środa. Ś z kreseczką, R, O, D, A. Jest środa zapisana, świetnie. No to może dwójka pionowo. Następnym dniem po środzie jest czwartek. C, Z, W, A, R, T, E, K. Jest czwartek. Super, mamy zrobione. Piątka poziomo. Między czwartkiem a sobotą jest piątek. Zapisujemy P, I, O. O, patrzcie, źle zapisałam. L mi się wzięło. Zapisało zamiast literki I. No to cofniemy, nie ma problemu. P, I. P, gdzie ja tu mam I, nie widzę. A jest P, I, O, T, E, K. Jest piątek. Między czwartkiem a sobotą jest piątek. Dobrze, no to teraz może weźmiemy pionowo na P. Pytanie siódme pionowo. Jeśli dzisiaj jest sobota, to pojutrze będzie. Jeśli dzisiaj jest sobota, to jutro będzie niedziela, a pojutrze będzie oczywiście nowy tydzień, poniedziałek.
P, O, N, I, E, D, Z, I, A, Ł, E, K. Poniedziałek. Sprawdzamy. Dobrze. Ósemka poziomo. Jeśli wczoraj był czwartek, to pojutrze będzie. Wczoraj był czwartek. Wczoraj. To znaczy, że dzisiaj jest piątek. Jutro sobota, a pojutrze będzie niedziela, tak? No to zapisujemy. N, I, E, D, Z, I, E, L, A. Jest wyraz niedziela zapisany. I ostatnie trzy poziomo to między niedzielą a wtorkiem jest oczywiście poniedziałek. P, O, N, I, E, D, Z, I, A, Ł, E, K. Poniedziałek. No i moi drodzy, zobaczmy. Mamy rozwiązaną całą krzyżówkę. Mało tego, wyszło nam hasło kalendarz. Dlaczego kalendarz? No bo ma skojarzenie oczywiście z dniami tygodnia. Sprawdźmy jeszcze, czy poprawnie wykonaliśmy. Super, znalazłeś prawidłowe rozwiązanie, gratuluję. No to okej. Cieszę się, że udało nam się wspólnie rozwiązać krzyżówkę, utrwalając jednocześnie dni tygodnia. Pod tym filmikiem, w opisie tego filmiku znajdziecie stronę, link do strony, gdzie będziecie mogli po prostu odnaleźć tę krzyżówkę i samodzielnie ją sobie rozwiązać, samodzielnie utrwalić dni tygodnia. Na razie tyle i do zobaczenia wkrótce. Pa!